Dzień dobry Państwu, witamy jak na razie bez deszczowego Kaszowa. Mam nadzieję, że to się nie zmieni, chociaż no wiemy, jaka jest ostatnio pogoda w kraju, także no nic nie możemy gwarantować, ale nie to jest ważne. Widzimy się dzisiaj na kolejnym starciu Kaszowianki Kaszów, tym razem towarzysko z Garbarnią Kraków i na ten mecz zapraszamy Państwa i Arkadiusz Salomon.
Patryk Śmiłek. Przedstawimy skład, może zacznijmy od drużyny gości.
A więc Garbarnia Kraków dzisiaj naprawdę szerokim składem, 18 zawodników, zabrali sobą trenerzy Marcin Chmura i Jacek Kokoszka. Numer 19 Szymon Żmuda, numer 15 Michał Półgrabi, 99 Marek Seremet, 1 Igor Wyrwa, 16 Wiktor Birgiel, 17 Aleksander Stachurski, 14 Kamil Topinek, 5 Maciek Żurek, 8 Oliwier Ferenc, 77 Antoni Kulaj, 10 Tadeusz Ogorzałek, 6 Emil Sowiński, 3 Jakub Jędryszczyk, 97 Igor Kostrza, 18 Bartłomiej Kozioł, 2 Andrzej Leńczuk, 7 Franciszek Ogorzałek i 9 Patryk Rybak i duet trenerski, tak jak wspominałem, Marcin Chmura i Jacek Kokoszka.
Z kolei jeśli chodzi o skład gospodarzy, no to tam numer 85 bramkarz Bartłomiej Suchan, numer 19 Karol Jastrzębski, numer 11 Rafał Gawin, numer 6 Bartosz Szlach, numer 13 Dominik Stybura, numer 4 Michał Suchan, numer 10 Michał Harchut, numer 14 Dawid Gawin oraz numer 3 Bartosz Noga. Na ławce z kolei z numerem 9 Szymon Madej, z numerem 2 Kamil Kowalczyk oraz z numerem 15 Bartosz Staszczak, trenerem pan Bogusław Gaweł. Tutaj drużyna gospodarzy wygrała 6-3, było sporo dramaturgii, ponieważ w pewnym momencie przegrywała 3-0. No to jest mecz towarzyski, więc też emocje mogą być trochę mniejsze, ale już mamy pierwsze kopnięcie i zaczynamy spotkanie. Pewnie każdy z nich będzie chciał chociaż przez chwilę pobyć na boisku. Z kolei drużyna z Kaszowa będzie musiała trochę znaleźć trochę więcej sił na ten mecz w takim wypadku, ale na pewno nie będzie to dla nich żaden problem.
No i uwaga, bo na razie zadomowiliśmy się pod bramką Garbarni. Jest pierwszy w tym meczu uderzenie, odważnie strzelał Michał Suchan.
Przedryblował przeciwnika, tam położył się właśnie Harchut. A właśnie został położony, teraz Suchan przejął piłkę, bardzo groźna sytuacja, ależ niewiele brakowało.
Za strzelanie przede wszystkim
No i póki co wychodzi mu to coraz lepiej. No ten drugi strzał już był naprawdę groźny. Zobaczymy, czy powiedzenie do trzech razy sztuka zadziała w tym wypadku. Póki co właśnie on w środku pola, teraz strzał z daleka, tym razem jednak zablokowany. Z powrotem właśnie z futbolówką. No ale tym razem no ta piłka cały czas zmienia właścicieli. Teraz dobra próba strzału.
rywali, ale o, też trzeba przyznać, że Kaszowiankę możemy też chwalić na razie za grę w destrukcji, bo raz za razem świetnie czytają rywali, chociaż teraz będzie szansa. Uwaga, czy to będzie bramka? Nie, kapitalna interwencja Suchana. O, idealna okazja dla Igora Kostrzy, który tutaj ruszył środkiem boiska jak czołg, przedarł się przez całą defensywę rywali.
No tym razem mamy mecz towarzyski, natomiast wydaje mi się, że dla tych piłkarzy nie ma to aż takiego znaczenia. Oni chcą wypaść dobrze w każdym meczu.
Garbarnia teraz z groźną akcją w środku pola. Strzał jednak obroniony.
Trzema szybkimi podaniami wyjść spod pressingu rywali. A teraz uwaga, bo ruszył nam właśnie Franciszek Ogorzałek, ależ efektownie wygląda ten dribbling po lewej stronie, a teraz jeszcze atakuje Jędrszczyk z prawej strony. Minimalnie obok bramki to uderzenie.
Dobrze wykończyć. Cały czas mamy wynik 0-0. Natomiast na pewno na brak emocji nie możemy narzekać.
Nie, i też myślę, że to nie będzie długo się utrzymywało. Uwaga, bo teraz poprzeczka po uderzeniu Oliwiera Ferenca. Dobra próba, od razu tutaj długo się młody piłkarz Garbarni nie zastanawiał, dostał piłkę, od razu chciał uderzyć na bramkę i to uderzał na bramkę, ale był zablokowany. Gawin, ale teraz no niewzruszony na tego z wody Jędrszczak. Uwaga, będzie szansa dla Franciszka Ogorzałka, ale jakby za długo zwlekał z tą próbą strzału.
Jeszcze tutaj próba przyjęcia piłki, ale złapał ją Bartłomiej Suchan. I znowu od bramki drużyna z Kaszowa. No mi się wydaje, że warto też pochwalić tutaj Garbarnię za jednak tą ich trochę alternatywną próbę pressingu. No tutaj przewinienie.
Oj.
Suchan złapał piłkę po tym, jak wypuścił ją z rąk.
Elementy gry w piłce, rzadko to się zdarza, żeśmy mieli rzut wolny pośredni z pola karnego rywali. Jest uderzenie w mur, jeszcze Ogorzałek dobija, ależ tutaj zamieszanie, ale piłka wędruje w rękach, ląduje w rękach Bartłomieja Suchana, ależ było groźnie.
Wymyka się to trochę prawom logiki.
Ale uwaga, bo teraz Suchan rozpoczął swój rajd, minął kilku zawodników, dograł do Bartosza Staszczaka, jest uderzenie, ale minimalnie obok prawego słupka bramki Igora Wyrwy. Ale Suchan naprawdę na razie robi różnicę w środku pola.
No on tutaj stwierdził, że trzeba...
W boisku brata bliźniaka Franciszka Ogorzałka, więc Tadeusza Ogorzałka. Znaczy nie jesteśmy pewni, czy bracia bliźniacy, ale widzieliśmy ich przed meczem i byli do siebie naprawdę bardzo, bardzo podobni.
A więc zobaczymy, czy ten Ogorzołek będzie grał równie dobrze jak jego poprzednik. No póki co wydaje się, że nazwisko zobowiązuje.
A my za chwilę będziemy mieli stały fragment gry. Aha, będziemy mieli rzut karny, zobacz.
Rzut karny.
Czyli mieliśmy tam jakieś przewinienie w polu karnym po tym rzucie wolnym i zamieszaniu.
Tak. Mogła tam być również ręka, ale naprawdę ciężko było stąd dojrzeć.
Zaraz sobie może odwiniemy taśmę, zobaczymy, co się stało, ale ma teraz Suchan, kapitalne uderzenie Michała Suchana, bardzo pewnie przy słupku. Nawet bramkarz wyczuł jego intencje, no to myślę, że nie miałby większych szans na to, żeby wyjąć tę piłkę i odwrócić losów tego karnego. No, jak na tutaj lidera dzisiaj przystało. No, dzisiaj na razie karne wykonywane skutecznie. Teraz rzut rożny, uwaga, będzie gol! Tak jest! Jest 2-0! No i zaraz postaramy się tutaj wychwycić
No mi się wydaje, że to był Rafał Gawin, jestem niemal przekonany.
też tak, to jest oczywiście Rafał Gawin. Parę tych rzutów rożnych widzieliśmy w tym meczu do tej pory. Raczej nie było tak groźnie, tym razem idealna centra w pole karne. Rafał Gawin znalazł się tam, gdzie trzeba było, dołożył tylko głowę i piłka wpadła do bramki.
No i można powiedzieć, że piłka nożna jest niesprawiedliwa. Po takim dobrym okresie Garbarni rywale tutaj wyprowadzili dwa szybkie ciosy.
Zależało na tym, żeby właśnie zdobyć tą bramkę kontaktową. Widać, że właśnie wychodzą, wysoko podchodzą. Czekają tutaj na błąd przeciwników. Tutaj wysoko przejęta piłka!
No i uwaga, broni Suchan, jeszcze grozi dobitka. Jest ta bramka, jest 2-1. Za chwileczkę już będziemy wiedzieli, kto tę bramkę nam zdobył. Z numerem 9, a więc Patryk Rybak wpisuje się na listę strzelców. O sporo zamieszania, najpierw ta strata w własnym polu karnym Dawida Gawina, którą wykorzystał Franciszek Ogorzałek. Jego uderzenie jeszcze przez Suchana obronione, potem sporo zamieszania w polu karnym i Patryk Rybak odnalazł się najlepiej pod bramką rywali. Jak na rasowego snajpera przystało, dostawił tylko nogę. No i proszę bardzo, to nam zapowiada tylko i wyłącznie niezwykłe emocje w tej drugiej połowie.
A znowu on przy piłce.
No i widzimy.
Wywalczył trochę miejsca i Harchut biegnie sam na sam. Opanował piłkę, zwolnił jeszcze strzał, ale udało się obronić, ta dobitka też niecelna.
No i tutaj
Myślę, że któryś z piłkarzy mógłby dać radę.
No a teraz uwaga, bo będzie szansa, jest sytuacja sam na sam. Kostrz, ależ teraz mało zabrakło, żeby tutaj zdobył bramkę na 2-2.
Naprawdę wydawało się, że to ma... Natomiast póki co te strzały albo trochę niecelne, albo bramkarze w naprawdę dobrej dyspozycji.
Oho. O, to jest zawodnik, który tutaj może trochę życia wpompować swoją drużynę. Rafał Gawin, efektowny zwód, ale potem strata. Jędrszczyk przytomnie do Ogorzałka, może teraz mu się uda. Ogorzałek na prawą nogę, ale broni kapitalnie Suchan z rywalem dzisiaj.
Tak, no Suchan jest tym piłkarzem, który robił do tej pory różnicę, chociaż Gawin wreszcie zaczął coś więcej pokazywać na tej prawej stronie.
Ale uwaga, po raz kolejny Ogorzałek i tym razem to już musiało skończyć się bramką, tak jest, po raz kolejny odebrali piłkę rywalom na ich własnej połowie. Piłkarze Garbarni i potem Igor Kostrz dograł piłkę przytomnie do Franciszka Ogorzałka. Ten, o, można powiedzieć, że już w końcu musiał umieścić piłkę w siatce. Tym razem już nic nie mogło go powstrzymać. Bartłomiej Suchan bezradny wobec tego dobrego wykończenia. Piłka po ziemi, obok właśnie interweniującego golkipera Kaszowianki. Jest 2-2.
Szukali zasłużonego zwycięstwa, chociaż w tym momencie to właśnie Kaszowianka stara się odzyskać trochę kontroli. Właśnie Gawin poszalał trochę na skrzydle, teraz dobre podanie, będzie akcja sam na sam chyba. Chociaż ten strzał minął trochę bramkę.
Choroba, która potem napisała też piękną historię w tych playoffach i zagra w pierwszej lidze. No ale uwaga, bo skupiamy się już teraz na tym meczu, bo jest groźnie znowu po rzucie rożnym, ale taką próbą tutaj nie można zaskoczyć Bartłomieja Suchana.
Natomiast drużyna z Kaszowa dalej problemy
O, teraz zapachniało nam dość kuriozalnym samobójem, ale
w poziomie centralnym.
Grały jednak gdzieś w drugiej, trzeciej lidze.
Uwaga, znowu szansa, jest jeszcze jedna próba, ależ znowuż zagotowało się pod bramką Bartłomieja Suchana.
Tylko
Szukał rywala, jeszcze on wciąż będzie groźnie, wciąż tutaj w tym ataku pozycyjnym naprawdę imponują piłkarze Garbarni, bo potrafią takimi kilkoma podaniami rozmontować defensywę rywali. Teraz też było groźnie po tym, o, nazwijmy to centrostrzałem.
Może jest szansa, że uda się stworzyć jakąś akcję indywidualną. Chociaż póki co to
No na razie tutaj akcję dwójkową tworzą piłkarze Garbarni. Jędrszczyk! Ojej, ależ no szkoda, bo ten piłkarz zasłużył na to trafienie jak nikt inny na boisku.
nie daje jakiejś znaczącej przewagi Garbarni, bo przynajmniej w meczu jest póki co 2-2, chociaż cały czas ta druga połowa pod dyktantą klubu z Krakowa.
Ale pamiętam, jak było w tej pierwszej, wtedy też po okresie, kiedy tutaj dominowała Garbarnia, uwaga, świetnie ruszył znowu Jędrszczyk, ale też naprawdę dobra praca Bartłomieja Suchana w tym.
I będzie się nadawał do prania pewnie. Ładna próba wrzutki, natomiast nie udało się.
Oj.
Nie wiem, czy tam była ręka, no piłkarze trochę protestują, natomiast może być jeszcze dobra okazja, chociaż teraz to podanie przejęte. I już kontratak.
A też sędzia Bartosz Bardziej dość pewnie tutaj pokazał, że piłka odbita klatką piersiową. No i uwaga, teraz groźnie, będzie jeszcze z tego wszystkiego rzut rożny.
Dawid Gawit tym razem z bardzo dobrą interwencją w obronie. No tutaj, mimo tego, że w drugiej połowie Garbarnia przeważa znacznie, to jednak trzeba pochwalić bardzo obrońców drużyny z Kaszowa i bramkarza, bo radzą sobie naprawdę bardzo dobrze.
Oj, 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 ależ to by była bramka idealnie wieńcząca cały ten mecz.
Więc już niedługo sędzia powinien zagwizdać po raz ostatni.
No, dokładnie, no, jak w szwajcarskim zegarku można powiedzieć, wszystko się odbyło.
Dokładnie.
Remis 2-2, pierwsza połowa dla Kaszowa wygrana 2-0, druga już z dominacją Garbarni, która była w stanie odpowiedzieć również dwoma trafieniami i zremisować całe spotkanie 2-2. W pierwszej połowie bramki zdobywali Michał Suchan i Rafał Gawin, a w drugiej dla Garbarni strzelali Franciszek Ogorzałek i Patryk Rybak.